A ty też masz takiego niemądrego tatę?
Nie, ja nie mam taty, ja mam tylko brata.
<laughs> To, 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 to nikt cię w tej szkole nie ruszy, ja tu jestem y, wyciskacz łez, dosłownie przez bicie i wszystko, złamania, chodź.
Ja nazywam się Marcel i zapraszam was na kolejny odcinek Rodzinki. Za cztery dni rozpocznie się nowy rok szkolny. Jeśli tobie też wakacje wydały się za krótkie, strzel teraz łapkę w górę tak jak inni. Gdy to zrobicie, czyli dacie lajka, to Rodzinki będzie więcej, a przecież jest to seria, która ma was rozweselać i dawać wam szczęście. Pamiętajcie, że każdy, kto zasubskrybuje ten kanał i napisze w komentarzu swój nick z Minecrafta, może zamieszkać w naszym mieście. Zmień kolor przycisku subskrypcji z czerwonego na szary, bo jak masz czerwony, to niedobrze, musisz mieć szary. A teraz weźcie coś zimnego do picia i zobaczcie, jak Zuzia przeżyła swój pierwszy dzień w szkole. I czy w ogóle przeżyła. Apel, rozumiesz? Córko, rozumiesz? Apel. Apel szkolny.
Nie rozumiem, nie idę na żaden apel, nie!
Szkoła się rozpoczyna. Rozpoczęcie szkoły. Masz fajny plecak, bo prosiłaś, żebym ci go kupił i idziesz na apel. Masz ubranie, mama cię ubrała fajnie chyba.
Nie, nie, mama mnie ubrała brzydko, w ogóle
No jak ty żeś się chciała ubrać w, jakąś, jak, w jakieś różowe, jakieś coś, to co to się dziwisz, no, że ci mama...
jaki różowy, chciałam się ubrać normalnie, a mama mnie jakieś spódnicę B ubrała, ble.
No. A w co jesteś? A nie jest bardzo eleg... Dobra, chodź, nie, nie, nie histeryzuj, te dziewczyny wszystkie będą miały dzisiaj spódnicę, to jeszcze się będziesz cieszyć.
To ty chyba, tata, nie słyszałeś, co to jest histeria w moim wykonaniu.
Chodź, bo się musimy spia... Oho, ja dobrze słyszałem, co to jest histeria, musimy zatankować, więc jedziemy jeszcze na stację.
O.
Ty mnie ostatnio bardzo zawodzisz, wiesz?
Jak to cię zawodzę?
No zawodzisz mnie na każdym zakręcie, cały czas są z tobą jakieś problemy, wyjdź z auta, proszę, wyjdź z auta, posłuchaj mnie. Ja będę tankował i ci wszystko powiem. Zawodzisz mnie na każdym zakręcie. Chciałbym, żeby to rozpoczęcie roku szkolnego i w ogóle ten rok szkolny był już trochę inny, dobra? Żebyś była grzeczna, żebyś nic nie namu...
Ale wy, ty i mama zawsze tak mówicie.
Co?
W zeszłym roku to mi dowaliliście cały tydzień obowiązków, jakieś treningi, angielski, nie wiem, jakaś gitara, co ja nawet nie wiem, co to jest.
Dzięki temu w przyszłości będziesz miała dużo pieniędzy, będziesz bogata, bo się dużo nauczysz i będą cię zatrudniali wszędzie. Idź zapłać teraz na stację.
A ty masz dużo pieniędzy?
Idź zapłać na stację. Ja nie mam pieniędzy, bo ja właśnie się nie uczyłem, także się ucz na błędach ojca.
Nie ma pieniędzy.
Idź, zapłać pieniądze.
No, a mamie brakowało jednej piątki do srebrnej tarczy.
No, idź zapłać i czekam w samochodzie.
Tato, mogę gumę.
Córa, nie, wsiadaj, jedziemy na apel.
Jak to nie mogę?
No nie będziesz żuła gumy na...
Ja chcę gumę!
I będziesz miała takie pyk!
Ja zawsze...
Tak.
Że, że, tak, wiesz co, ja ostatnio bąble strzelałam na lekcji polskiego, jak oglądaliśmy z panią film.
Bomble. I dostaniesz, słuchaj, jakby jedy, to jest bardzo możliwe, że ty jako jedyna dostaniesz na apelu jedynkę, wiesz? Jestem przekonany.
Na apelu jedynkę chyba trzy uwagi.
No. Masz mnie, słuchaj, naprawdę, chcę, żebyś w tym roku skupiła się na nauce, na rozwoju osobistym. Nic nie jedzie? Nic. Chcę, żebyś po prostu była normalnym dzieckiem. Pierwszy raz, dobrze?
Ale ja jestem normalnym dzieckiem, o co ci chodzi?
Nie!
Dwie ręce mam, dwie nogi mam, głowę i tu kadłubek też mam.
Całe miasto wysadziłaś. A, jakieś... Dobra, już nie, nie dyskutuj, koniec, kropka. O, widzisz, pierwsza kole- jest koleżanka jakaś twoja, dobra.
Ale tam jest parking.
A, tak, faktycznie, faktycznie, dobra, chodź.
Słuchaj, nie, idziesz do szkoły, idziesz do szkoły, rozumiesz? Lena, rozumiesz? Idziesz do szkoły.
Ale ja nie nie, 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 to jest No
Jak nie chcesz, co, o co ci chodzi?
Ale tata, jesteś mistrz
nie,
Chodź.
parkowania dwa
Jak nie, jak tak?
nie
tysiące dwadzieścia dwa.
Chodź.
No chodź, chodź.
chcę szkoły, nikt nie zna, nikt nie lubi.
Jakaś pewnie twoja nowa koleżanka.
O tato,
O,
Dzień dobry.
nie zaczepiaj ich.
dzień dobry, dzień dobry. Chodź, już.
Poznaj się z koleżanką. Jak, jak, jak ma na imię?
Ale, ale ja, to nie jest moja koleżanka,
Yy...
Lena.
ja jej nie znam.
O, Zuzia, Lena, poznajcie się i razem do szkoły już, sio. <laughs>
Dobra, masz tu chleba, bo my biedni jesteśmy, masz suchy,
Ale rodzice muszą uczestniczyć w
Plecak.
kurde, bo...
apelu podobno.
Zakładaj plecak. Zakładaj plecak.
Masz suchy, suchy.
O
Ja nie będę...
Idź.
Boże.
O Jezu, co to jest?
E, proszę, że mógłbym... O, właśnie. Yy, załóż sobie plecak, skarbie, bo chciałaś, tak? Wziąć na apel plecak, pochwalić się wszystkim w klasie i teraz idziesz, no, idziecie.
No idź, idź.
Idźcie razem.
A nie ma, nie ma czym się
No, no idź, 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 idź.
No.
chwalić.
No ja nie chcę, no, no,
Ja nie chcę iść.
Słuchaj, musisz iść do tej szkoły.
Zapoznajcie się i idźcie do szkoły, no, naprawdę.
Musisz iść do tej szkoły, bo na inną mnie nie stać. To jest państwowa darmowa.
no, no,
Idź.
A.
No idź.
Widzisz? Widzisz?
Raus.
Widzisz? Idź, idź.
no,
To widzę.
Idź, raus.
Zuzia, do szkoły. Weź koleżankę, koleżanka, koleżanka nowa w szkole, kole,
Nikt nie chce iść na apel, bo tam są nudy, jest gorąco na sali.
Tak, tak, no.
koleżanka nowa w szkole, to weź się nią zaopiekuj, no. Już.
O Boże.
No idź, idź, no idź, idź, idź.
mm,
No dobra.
Zaprzyjaźnimy się.
Mm, mm.
Dobra.
Okej, ja, to ja jestem z
Lena, Elena jest.
A, wie pan co, te, te dzieci.
Lena.
A to córka?
Chodź.
Bo to pan jakiś taki młody.
Nie, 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 nie córka, siostra.
A, siostra, ten...
Dzień dobry wszystkim!
Ten apel się, wie pan co, kończy za jakieś, jak dobrze patrzę, tak za jakieś pół godziny, to co, może byśmy poczekali razem, bo tak nudy będą, co?
Tak.
To pizzę zjedzmy.
No, no możemy poczekać. O, dobra, ale pan stawia, bo ja biedny jestem.
Ja stawiam? Eee, wie pan co, ja też... Zaraz, pan ma... Czy ja? Zaraz. Strażak Mati?
No brawo, że ja. <laughs>
Mati, mordo, dlaczego mnie wylałeś z roboty? Nie, no żartuję, dobra, chodź, pojedziemy. I ty nie masz pieniędzy, masz, jesteś właścicielem stacji, stacji strażackiej, co, mało pożarów ostatnio?
No o. Nie, nie mało pożarów. To burmistrz płaci, nie? Nie wiesz, nie, nie stacja jakby.
Ty, a może byśmy zrobili taki mały biznes, że ja bym ci podpalał drzewa, ty byś się gasił, byśmy zarabiali. Nie no, żartuję przecież oczywiście, proszę cię. Słuchaj, Mati, ja znalazłem teraz nową pracę.
Nie no.
Jestem lekarzem w państwowym tutaj szpitalu, tak, także jakby się coś stało, to, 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 to proszę ja ciebie, dzwonisz do mnie i przyjeżdżam.
O, o proszę. No, no, no.
Chodź, idziemy na pizzę.
O, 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 tutaj.
Chodź, ja stawiam, słuchaj, ale powiem ci, że mi się ostatnio zaczęło układać. A tu się nie da usiąść. Dzień dobry, e, dzień dobry, my już kiedyś u pani byliśmy.
Aha. A, halo, to ciemno.
Witamy w PizzaCraft. W czym mogę służyć?
A, witam, witam.
O.
To co, siadamy sobie, siadaj, rozgość się, ja zamówię pizzę.
O, o.
A, poprosimy dużą pizzę, poprosimy dużą pizzę. Tu, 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 tu też się nie da usiąść.
No tak, tak.
Proszę pani, wszystkie są te, te, te stołki zajęte?
Chodź, ja cię oprowadzę. Ogólnie to po apelu też cię oprowadzę, ale to teraz cię oprowadzę po szatni, bo tata mi kupił jakiś szarowy, różowy plecak, a ja chciałam czarny i w ogóle nie rozumiem go, ale wiesz,
No, no.
on jest taki niemądry i się nie uczy.
Mm.
A ty też masz takiego niemądrego tatę?
Nie, ja nie mam taty, ja mam tylko brata.
<laughs> To, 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 to nikt cię w tej szkole nie ruszy, ja tu jestem y, wyciskacz łez, dosłownie przez bicie i wszystko, złamania, chodź.
Okej, dobra.
Dobra, chodź. Tutaj, y, ja, jesteś zapisana do szkoły, tak?
Okej. Okay. No tak.
Te szafki powinny być za, podpisane, czekaj, tutaj jesteś ty, tutaj ja.
Okej.
To wiesz co, bo ty tak trochę smutnie wyglądasz, to ja się z tobą zamienię tymi szafkami, proszę. Od, od dzisiaj to jest twoja szafka, gratuluję wyboru, miłego życia.
O, okej. O, dzięki. O, dzięki.
No, y, nie wiem, ja tutaj schowam swój plecak, bo nie podoba mi się on w ogóle. I chodź, idziemy na apel.
Okej. Dobra, dobra. Chyba już spóźnione jesteśmy.
Niedawno rozstaliśmy się, a znów nadszedł czas powrotu i spotkania. Za nami dwa miesiące wspaniałych, beztroskich wakacji.
Dzień dobry wszystkim, tęskniliście za mną? Sorry, zasłonię cię akurat w momencie.
Dziewczęta, proszę, zajmijcie swoje miejsca i już cichutko.
Dziewczęta zasłonię
Już cichutko, Zuziu.
Tak?
Także <clears throat> nie tak łatwo pożegnać jest nam plaże tonące w słońcu, błękit nieba, nasze wakacyjne przygody i przyjaciół. Ale nadszedł w końcu dzień, kiedy musimy wrócić do tego miejsca i zacząć naukę od nowa.
Nudy.
A teraz kilka słów od waszego ulubionego dyrektora Jarząbka. Oddaję głos, proszę.
Dziękuję, pani Marto. No to widzę, że tutaj nowa twarz jaka się pojawiła w naszej szkole. A jakiś wierszyk pani umie, co?
Panie dyrektorze, ona się stresuje.
Przez, przedstaw. Ja się stresuję, nic się nie stresuję.
Proszę, proszę stonować troszkę. To mała dziewczynka.
Nic nie będę tonował. Nowa dziewczynka niech się pojawi, niech coś powie, niech się przedstawi chociaż.
Ale...
Nazywam się Lena.
Panie Smętny, proszę nie stresować, to jest mobbing.
Z tobą, Zuzia, to się jeszcze policzymy.
Ta, na pewno.
Po, po apelu do mnie, do gabinetu. Zobaczymy się.
Nigdy.
A, zwariuję tutaj.
I powiem tak, Urząd Miasta przeznaczył na... A zresztą co ja będę mówił? Pani Marto, proszę po- opowiedzieć, co się wydarzyło przez wakacje u nas w szkole.
Dobrze, dyrektorze. Y, Urząd Miasta przeznaczył dosyć dużą kwotę na nowe sale, na sprzęty do sali. Mamy całkowicie odnowioną salę chemiczną, nowe sprzęty na W F, małą siłownię. W nowej sali od polskiego tutaj mamy nowe tablice interaktywne, które myślę, że uzupełnią naszą naukę.
Ale nudy. Wycofuj się do tyłu.
Będzie ona lepsza, porządniejsza niż rok temu, tak mi się wydaje.
Pip, pip.
Mam nadzieję, że nowy rok przyniesie Wam wiele sukcesów i
Dobra. Jesteśmy już na tym. Wiesz co? Mam
A co?
miłych wspomnień.
pomysł.
Tak.
Wysadźmy szkołę bombą atomową.
Liczę na to, że wszyscy będziecie aktywnie uczestniczyć w życiu szkoły, w zawodach sportowych i olimpiadach,
O, skąd ty weźmiesz bombę atomową?
Eee, mam swoje sposoby.
wysławiając imię naszej szkoły na powiatu, województwa, a może nawet i
No dobra.
No to cho- chodź, trzeba jakoś uciec stąd.
kraju.
Trzeba się
Dobra, jakoś tak.
Po wakacyjnych energii.
przedostać, trzeba się przedostać do tamtych drzwi. Pamiętasz film akcji?
No.
Ten, który leciał we wtorek?
Może jednak przypomnę.
Dobra.
Mam nadzieję, że nowy rok przyniesie Wam wiele sukcesów i miłych wspomnień.
Padaj na brzuch. I lecimy.
Liczę na to, że wszyscy będziecie aktywnie uczestniczyć w życiu szkoły, w konkursach.
Przy, przy ścianie, przy ścianie.
zawodach sportowych i olimpiadach, rozsławiając imię naszej szkoły na terenie powiatu, województwa, a może nawet i kraju.
Jacy oni są ślepi. <laughs> Powinni, nauczyciele powinni dostać zniżkę na jakieś okulary.
Wszystkich
Dobra, możesz już wstać. A propos, e, chodź, a propos operacji Bum Bum.
Dobra. No, okej.
E, słyszałaś, co ta ślepa mówiła na apelu? Mamy nową salę chemiczną.
No.
A co to jest za dofinansowanie, jeśli szkoła nie ma składników bomby?
O,
A, sorry, nie tu. <laughs> Dobra, chodź. Chemiczna. Dobra, chodź.
okej, dobra, teraz dobrze.
Ty znajdź jakąś książkę i mów mi, jak, co trzeba wziąć.
No. Mm, Dobra. Mm, a dobra, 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 tutaj coś jest.
Gdzieś tu powinna być taka książka.
Mm,
Tu jest.
gdzie?
Tu. Dobra, stój przy, stój przy tej i mów, co trzeba wziąć.
O, dobra. Dobra, poczekaj. E, jakieś, czekaj, czekaj, co to jest? No trzeba tutaj jakieś te, jakieś atomy zderzyć czy coś, ale, ale to jest trudne, Zuzia.
Jakie ziomy?
No atomy.
A, a tom, a co to za tom?
No, no nie wiem, właśnie jakieś takie małe kuleczki to są chyba.
A to, a, a jak to?
No nie wiem, ale one się muszą zderzyć, czy coś tam, czy rozerwać, nie wiem i, i wtedy, wtedy się robi bomba atomowa.
A, to pewnie łatwe, wszystko tu znajdziemy, chodź. O, jedno, drugie, o, trzecie, czwarte, piąte.
No, no dobra,
Dobra, mamy dużo. Chodź, przeczytaj, przeczytaj, czy to jest łatwe, czy trudne, bo na YouTubie zawsze mówią.
okej. No, no to jest, to, to jest niby napisane, że to jest trudne.
Dobra, dla mnie nie ma nic trudnego. Chodź, zrobimy taki biznes.
No,
Chodź, tutaj to zrobimy. Zrobimy taki biznes, że my rozwalimy szkołę i będziemy pobierać opłaty, takie mandaty od wszystkich dzieci, które będą się cieszyć.
no. O. Ej, to, ej, to jest, to jest ciekawy pomysł.
I zbijemy fortunę, rozumiesz? Bo nikt nie lubi szkoły, czyli każdy się będzie cieszył.
O, o,
Nawet ta nudna nauczycielka od polskiego.
o, no i super, może trochę bratu pomogę przez to.
No ty tam wszystko zostawisz dla siebie, dobra. Słuchaj, ja tu znalazłam takie rzeczy jakieś. Nie wiem, nie wiem co to, więc uważaj, ale my musimy to złączyć.
Hmm? Dobra,
Weź teraz różową, chodź tutaj na stół, będzie nam łatwiej, bo ja to taka trochę niska jestem, nie wyrośnięta, niby urosłam, dorosłam, ale nie...
dobra. Ja jestem mniejsza od ciebie.
Dobra. Dobra, rzuc, rzu- i teraz rzucamy w kolejności tak. Yy, raz, dwa, trzy.
Mhm,
Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta i bum, szósta, dawaj!
mhm, mhm.
No matko, a to, to przecież takie podatki, to teraz te, te ZUSy, waty, to wszystko, to przecież to jest strasznie, to jest jakaś drożyzna.
A weź nawet. Nie, nie, naprawdę.
A ty młody jesteś, to ty, to ty powinieneś jakieś studia kończyć, a nie, a nie już do pracy iść. Trzeba ci jakoś pomóc.
No gdzie, no gdzie, gdzie na studia, gdzie mi na studia?
Trzeba ci jakoś pomóc. A gdzie wy mieszkacie? Nie mów mi, że mieszkacie na tym...
Tam w tych blokowiskach.
O mój Boże, mieszkacie na tym osiedlu, biedoki takie, o matko.
O no.
Drodzy widzowie, jeśli byście chcieli śledzić odcinki Biednej Rodzinki, <laughs> to zapraszam was w prawym górnym rogu ekranu. Nie, że się śmieję, że są biedni, tylko po prostu się zrymowało. To wiesz, szkoła się zaczęła, rachu ciachu i święta są, słuchaj.
A.
To zaraz są, zaraz są kolejne wydatki na święta tego, yy, więc ja cię już oficjalnie zapraszam na, na święta do mnie, o.
No tak, no tak, dokładnie. No, święta.
Żona się na pewno ucieszy. Weźmiesz swoją siostrę i za, zapraszam do...
O, naprawdę, no dziękuję za zaproszenie.
No, bo brat, który wychowuje y, samodzielnie siostrę swoją i jeszcze ją utrzymuje, bo ty ją utrzymujesz, rozumiem, pracując w tej, na tej stronie.
No tak, utrzymuję, no nikogo nie mamy.
No to dla mnie to jest, to dla mnie to jest największy dowód dorosłości. Ty jesteś po prostu super odpowiedzialnym człowiekiem. To w twoim wieku to wiesz, co ja robiłem? Głupoty same. A ty już utrzymujesz siostrę i to jest prawidłowe i pracujesz i jest i ten, no. No, no.
Mm.
To co?
No.
To na spółę tą pizzę kupimy, nie?
Pierwszy raz w życiu mi się coś udało! Piona!
Piona.
Słuchaj, y, to zróbmy tak. Ja podniosę bombę, a ty idź do...
Mhm.
Gdzie byłby telefon? I do biblioteki. Ona, on, tam jest na pewno telefon.
A dobra, no i co?
Musisz za, ale słuchaj, musisz zadzwonić do szkoły, zatkać sobie dziurki w nosie i powiedzieć, że...
Przepraszam bardzo, ale w lokalu jest bomba.
A, a dobra, okej.
Okej, i, i idź, powo- powodzenia.
Dobra, okej, dobra, powodzenia też.
Kurde, jak ja to podniosę? O, ciężkie. Słuchaj, gdzie jesteś? Tu, ja idę do szatni.
Tu, no.
Jak skończysz dzwonić, to szybko do mnie przyjdź, okej?
Dobra, okej.
Na dodatek, żeby jeszcze tego było mało, lekcje matematyki będą prowadzone teraz w Minecrafcie.
Cicho, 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 telefon mam. No tak, słucham. Co? Jak? Bomba? Gdzie bomba? U nas, u nas w szkole bomba?
Bomba?
Dzieci, ewakuacja!
Wszyscy, wszyscy ewakuacja za nami!
Okay?
Okay.
Gotowe.
No, no tak, i wszyscy tam gdzieś uciekli, wszyscy chyba już tam autobus do domu ich zabrał czy coś tam.
Zadzwoniłaś? Przyjechał mi. Dobra, to słuchaj, bo musimy zrobić, zostawiać drzwi otwarte?
Dobra, no.
Dobra, bo ja tutaj kliknę ląd i musimy szybko uciekać, okej?
No tak, tak, otwarte. No.
Więc y, gotowa?
Mhm. No.
Trzy, cztery! Boże, wybuchnie wszystko, uciekaj!
Szybko uciekaj! Szybko, na motorki! Szybko!
Aaaa!
Szybko!
Siadaj na ten motor, jedziemy!
Szybko, chodź, szybko, słyszę!
Kredyty na wyprawkę szkolną, Mati, to jest najgorszy pomysł, na jaki mogłeś wpaść.
No.
I chyba sobie zdajesz z tego sprawę, prawda?
No. No, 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 no może...
Odset... No, odsetki za takie...
A...
Odsetki, komputer, tak? Wiesz co mi, wiesz co mi, wiesz co mi moja y, wkręciła, y, Zuzia moja?
Nie, nie wiem. Co?
Ona mi mówi tak, na W F potrzebujemy laptopa. Na W F.
No, no, mo, no moja siostra właśnie tak samo coś mówiła o jakimś laptopie coś.
No. A ja? A ja co myślisz? A ja głupi? Po prostu... Ło! Ło, co to było?
Co to? Ale huk!
Co tak gromnęło?
Pomocy!
Szkoła
Halo?
Co się dzieje? Co?
wybuchła!
Co?
Jaka szkoła?
Jak to? Jak to?
Co wybuchło?
Zaraz ktoś... Jacyś ludzie tu biegną. Chowaj się, chowaj się. To są jakieś zombie?
Halo?
Co tu się dzieje?
Nie, to...
Jezu!
Szkoła wybuchła!
Szkoła wybuchła!
Jak szkoła wybuchła?
Szkoła wybuchła!
Dobrze, dzieci... Co się dzieje?
Jak to? Jak?
Co się dzieje? Zuzia? Gdzie jest Zuzia? Gdzie jest Zuzia? Zuziu? Zuziu, gdzie jesteś?
Gdzie jest Lenka?
Nie ma jej, nie ma jej,
Gdzie?
Lenka!
Gdzie oni? Co się...
Lena?
nie ma jej.
Co się... Wszystkie dzieci wyprowadziliście ze szkoły?
Gdzie?
Wszystkie?
Wszystkie!
A gdzie?
No to gdzie są nasze dzieci? To gdzie jest Zuzia i Lenka, jak wszystkie wyprowadziliście?
Nie wiemy.
Zuzia, Zuzia jest
Gdzie jest Lenka? Gdzie jest Zuzia?
Co to?
tutaj, Lena
To
Co to jedzie?
tutaj, tutaj.
Jedzie.
interes życia
Co to?
Jadą, jadą, jadą!
Zuzia!
normalnie!
Zuzia, co tu się stało? Czemu?
Biznes!
Co? Zuziu, co jest?
Szkoła wybuchła! Jest! W
Zuzia.
Lenka?
końcu!
Zuzia.
Co, co się tu stało?
Co się stało?
Zuzia.
Ojciec.
Dlaczego jesteście na skuterach?
Złaź z motora.
Co się tu stało?
Złaź z motora, Zuzia.
Pip, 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 pip.
Złaź z motora! Zuzia! Zuzia! Co? Ty masz nie... Zuzia! Wysadziłaś szkołę!
Nie!
Wylatuje ze szkoły!
Nie!
Zuzia, nie!
Za nią! Nie!